Czas tyka i wychodzi, że to dobry moment na kolejny film. My wybraliśmy się na Pojezierze Iławskie i do Iławy, która, muszę przyznać, zrobiła na nas dobre wrażenie. Zwłaszcza, że nie było mnie tu kilkanaście lat, także mam jakieś porównanie.
No i dotarliśmy. Znajdujemy się na Pojezierzu Iławskim, w Parku Krajobrazowym Pojezierza Iławskiego, na ścieżce dydaktycznej prowadzącej do Jeziora Jasne, które jest objęte rezerwatem. Jest to jedno z najbardziej przejrzystych lub najbardziej przejrzyste jezioro w Polsce. Dlaczego jest takie przejrzyste? Gdyż ma bardzo niskie pH, 4,3, czyli odczyn, pamiętamy z chemii, czyli odczyn kwaśny, a to powoduje, że woda w jeziorze jest bardzo uboga w faunę i florę. Druga sprawa, że jest na terenie rezerwatu, czyli jest ścisły zakaz kąpieli, a to powoduje brak ludzi, powoduje czystość tego jeziora.
Kilkunastominutowy spacer można sobie w różny sposób umilić.